Dzień dobry, minęła 9:00, dlatego zaczynamy nasz dzisiejszy webinar. Zapraszam wszystkich serdecznie i witam ponownie. Dzień dobry, mam na imię Kinga Basiura, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie Clarena i dzisiaj poprowadzę dla Państwa ten nasz styczniowy webinar. A tematem tego webinaru będzie jedno z naszych urządzeń, czyli Smart PM od Rubiki. Jest to urządzenie do makijażu permanentnego, mezoterapii mikroigłowej oraz mikropunktury. Mam nadzieję, że ten temat będzie dla Państwa interesujący. Będę wdzięczna, jeżeli mogłabym prosić o informacje na czacie, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy widać prezentację. Będzie mi bardzo miło. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam, również czat jest do Państwa dyspozycji. A więc zacznijmy temat. Zacznijmy od tego, co to jest tak naprawdę za urządzenie, jakie ma zalety, o co w tym wszystkim chodzi. Smart PM jest to urządzenie właśnie do makijażu permanentnego. Również można właśnie wykonać nim mikropunkturę, można wykonać nim mezoterapię mikroigłową, jednak właśnie to takie oryginalne, pierwsze jego przeznaczenie to jest ten makijaż permanentny. Jest to urządzenie naszej polskiej produkcji, stworzony u nas tutaj pod Wrocławiem, w Wilczycach, zresztą w budynku zaraz obok mnie. Jak widać, ma bardzo ładny, nowoczesny design. Jest bardzo estetyczny, minimalistyczny, również jest kompaktowy, malutki, nie ma tutaj jakiejś wielkiej, ciężkiej masywności, tylko faktycznie jest smukły i elegancki. Dzięki temu, że ma właśnie płynny panel kontrolny, ma płaski tutaj ten panel kontrolny, jesteśmy w stanie w bardzo łatwy sposób zabezpieczyć go, naklejając po prostu kawałek tej folii właśnie zabezpieczającej. Przez tą folię na spokojnie wszystkie guziczki będą działać i nie ma tutaj problemu, że są jakieś pokrętła, jakieś przyciski, że coś nam będzie nie stykać albo gdzieś ta folia będzie odchodzić. Przyklejamy na płasko i wszystko mamy higienicznie i czyściutko.
Dodatkowo mamy tutaj fajną, ergonomiczną, aluminiową rękojeść. Rączka jest bardzo delikatna, bardzo cieniutka, trzyma się praktycznie jak długopis, jest bardzo wygodna w użytkowaniu. Sama właśnie wykonuję makijaż permanentny i bardzo dobrze się pracuje tym sprzętem. Bardzo przyjemnie się trzyma tą rączkę. Mamy, jak już wspominałam tutaj na tym naszym panelu, mamy płynną regulację prędkości. Jesteśmy w stanie dobrać sobie tą prędkość do naszych umiejętności, do naszych upodobań, do tego, jak nam wygodnie jest pracować oraz oczywiście do konkretnego etapu pracy, no bo jak wiemy, na każdym etapie <clears throat> troszeczkę inaczej tą prędkość się wybiera, żeby wszystko działało jak należy. Mamy tutaj również precyzyjną kontrolę wysuwu igły. Ta kontrola jest tutaj na rączce, wystarczy pierścieniem, tutaj o, jest czarno, może tak będzie lepiej widać. Obkręcamy sobie rączką i elegancko nam igły się wysuwają, jesteśmy w stanie je sobie kontrolować. To też jest dosyć istotne w pracy, żebyśmy miały taką długość igły, z jaką nam będzie najwygodniej pracować. Oraz jest to urządzenie bardzo ciche, bardzo precyzyjne. Tutaj nie ma mowy o tym, że coś będzie buczeć, buczeć, burczeć, huczeć nad uchem klientki, tylko faktycznie będzie to przyjemna, cichutka praca. Te panie, które lepiej troszeczkę znoszą ból, są w stanie nawet zasnąć podczas wykonywania właśnie czy to makijażu permanentnego, czy to mikropunktury. W momencie, kiedy zakupicie, panie, takie urządzenie, dostajecie w zestawie oczywiście nasze urządzenie główne, czyli ten nasz boksik z panelem sterującym, oczywiście rękojeść, ale co jest bardzo fajne, to taką walizeczkę. To jest walizeczka, która ma w środku również piankę wyciętą idealnie w ten sposób, że każdy element ma swoje miejsce ciasno ułożone, dlatego w momencie, jeżeli panie byście podróżowały, wiem, że często panie wyjazdowo wykonują właśnie tego typu zabiegi, nie ma tutaj stresu, że coś się popsuje, coś się złamie, coś się stłucze, tylko faktycznie wszystko jest bezpieczne, bardzo przyjemnie się z tą walizeczką chodzi, też jest zresztą bardzo elegancka, fajnie wygląda, ma też doczepiany pasek, więc można ją też nosić jak torbę. Dodatkowo mamy oczywiście zasilacz, jak wiemy, no tutaj musi urządzenie chodzić na kablu. Również mamy włącznik nożny, który jest tutaj opcjonalny, można z niego korzystać, ale nie trzeba. To jest kwestia indywidualna, jak jest Wam najwygodniej. Jest również zawarta podstawka pod rękojeść. W trakcie pracy możemy sobie bezpiecznie rękojeść odłożyć na boczek i wszystko będzie miało swoje miejsce. No i oczywiście instrukcja, karta gwarancyjna. Jeśli chodzi o parametry techniczne, tutaj nie będę się może w to jakoś bardzo wgłębiać, jedyne co, to proszę się skupić na wadze. Tutaj faktycznie i stacja, i rękojeść, i wszystko jest bardzo leciutkie. Tutaj nie ma problemu, że coś gdzieś tam ciąży, coś jest niewygodne. Tutaj naprawdę mamy wszystko leciutkie i przyjemne. Regulacja prędkości, jeszcze też wspomnę, mamy w skali od 50 do 150 Hz. Tutaj również na urządzeniu widać, tutaj mamy 50 do 150. Regulujemy to po prostu guziczkiem minus lub plus, bardzo proste. Oprócz tych dwóch guzików mamy jeszcze przycisk, który nam po prostu włącza urządzenie, więc również nie ma tutaj żadnego problemu. Co też fajne, nie ma również problemu z pomyłką, jeżeli chodzi, który kabel w które miejsce. Z tyłu mamy tylko 3 wyloty na kabelki, mamy jeden kabelek na jedno miejsce na zasilacz, srebrne oraz czerwony i niebieski, końcówki zarówno rączki, jak i końcówka przycisku nożnego mają kolorki, więc również nie będzie tutaj problemu, że coś gdzieś źle zostanie włożone. Teraz chwileczkę Wam wspomnę o mikropunkturze, czyli o zabiegu, który możemy właśnie między innymi za pomocą Smarta wykonać. Mikropunktura jest to metoda redukcji blizn, ale również rozstępów, zmarszczek, przebarwień i zwiotczeń, która wyzwala ten łuk odruchowy powstający w wyniku igłowej stymulacji miejsc zabiegowych. Polega to ogólnie na tym, że dzięki temu, że nakłuwamy miejsce zmienione, czy to chorobowo, czy to właśnie bliznę, czy rozstęp, jesteśmy w stanie doprowadzić do stanu zapalnego, do wibracji, które wzmacniają właśnie kompleksową przebudowę skóry. W zależności od rodzaju blizny, od tego, czy to jest stara blizna, czy to jest względnie świeża, też mamy różną szansę właśnie na zniwelowanie jej wielkości, jej widoczności. Im blizna świeższa, tym większa szansa, że w większym stopniu po prostu uda nam się ją zlikwidować. Wiadomo, może nie do zera, jednak tak w granicach nawet 80% redukcji przy właśnie takich świeżych bliznach, ale oczywiście świeżych bliznach, ale już zabliźnionych, czyli tutaj nie możemy działać na bliźnie ze stanem zapalnym jeszcze, tylko czekamy na moment, kiedy faktycznie już będzie w pełni zagojona. Tutaj dzięki temu, że po zabiegu z tym kontrolowanym stanem zapalnym możemy dodatkowo przyspieszyć naturalne procesy naprawcze w skórze za pomocą jakiegoś odpowiedniego preparatu, jakiegoś komórkowego tutaj impulsu, powiedzmy. U nas tutaj sprawdzi się na przykład New Skin ID, stymulator właśnie komórkowy, który sprawi, że to wszystko jeszcze szybciej się zagoi, jeszcze delikatniej będzie to wszystko widoczne. Jeśli chodzi o wskazania do tego zabiegu, no to właśnie będą to blizny, będą to przebarwienia, rozstępy, odbarwienia, zmarszczki, wiotkość skóry, ale również blizny potrądzikowe. Każdy znajdzie coś dla siebie, u każdego jesteśmy w stanie coś tak naprawdę zdziałać. Jeśli chodzi o przeciwwskazania do tego zabiegu, no to po pierwsze będzie to oczywiście ciąża, będzie to karmienie piersią, jak zawsze jeżeli chodzi o wszelkie zabiegi z przerwaniem ciągłości naskórka. Również mamy tutaj nowotwory, cukrzycę, epilepsję, choroby wirusowe, bakteryjne i grzybicze oraz rozrusznik serca. Jeśli chodzi o igły, z jakimi pracujemy na tym urządzeniu, mamy tutaj właśnie specjalne igiełki, my sprzedajemy igiełki z BioEvolution. Najczęściej używanymi igłami są jedyneczki, czyli igiełka jest jedna, tą jedną igiełką pracujemy, zarówno można nią taką igiełką pracować w przypadku właśnie mikropunktury, ale również przy makijażu permanentnym najczęściej tych jedyneczek się używa. Mamy również zestawy igiełek, gdzie mamy 3 igły na przykład, 5 igiełek, one są wtedy w kształcie takiego kwiatuszka. To są wtedy igły na większe powierzchnie, jeżeli Panie cenicie sobie czas pracy i chcecie właśnie przyspieszyć, można wziąć sobie więcej igiełek i na przykład na makijażu permanentnym brwi robić więcej śladów tuszu naraz.
Jeśli chodzi o pigmenty, również prowadzimy tutaj dystrybucję pigmentów z firmy BioEvolution i mamy szeroką gamę pigmentów. Mogę tutaj nawet Państwu pokazać, jak wyglądają takie pigmenty. Mamy pigmenty w dwóch pojemnościach. Mamy 5 ml buteleczki. Mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie widać. Taka buteleczka starcza no naprawdę na bardzo wiele zabiegów, bo w trakcie jednego zabiegu zużywamy około 15-20 kropel preparatu. Tutaj oczywiście w zależności od powierzchni, na której pracujemy, czy robimy brwi, czy robimy kreski, czy robimy usta. Oczywiście u każdego też to będzie troszeczkę inaczej, no bo niektórzy mogą mieć małe, niektórzy <laughs> większe usta, jednak naprawdę na spokojnie, na wiele zabiegów nam to wystarcza. Mamy zarówno bardzo dużo odcieni kolorów czerwonych, różowych właśnie do ust, ale również mamy całą gamę pigmentów do brwi w odcieniach brązów, cieplejsze, chłodniejsze. Tutaj znowu każdy znajdzie coś dla siebie, ale również oprócz tych dużych pojemności mamy 0,7. To są takie mikrodozy, one wyglądają w ten sposób i to jest fajne rozwiązanie w momencie, kiedy nie jesteście pewni, jaki kolor będzie Wam pasował, czy chcecie pracować właśnie na tej firmie, czy po prostu chcecie przetestować sobie inne odcienie, ale no szkoda troszeczkę kupić całych 5 ml, no bo nie wiadomo, czy się sprawdzi, czy nie. Można zakupić sobie taką właśnie mikrodozę, przetestować i jeżeli wszystko będzie w porządku, to na spokojnie wtedy już przejść do zakupu pełnej pojemności. Mamy również pigment czarny, który się świetnie sprawdzi na przykład do kresek na oku. Tutaj jak najbardziej jesteśmy w stanie wszystko sobie zapigmentować tym naszym urządzeniem. No i tak naprawdę z tego, co chciałam dzisiaj Państwu opowiedzieć o tym urządzeniu, to jest wszystko. Teraz, czy może jest jakieś pytanie, czy coś Państwa interesuje bardziej, może czegoś nie dopowiedziałam, co jest dla Was interesujące. Poczekam, może ktoś zada jakieś pytanko.
No dobrze. Widzę, że nikt nie pisze, więc nie będę już przedłużać. Ślicznie dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że może zainteresowałam Was naszym najnowszym, naszym nowym urządzeniem, naszym Smart PM-em. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, proszę się nie krępować, kierować je do naszych dziewczyn z działu eksportu. Na wszelkie pytania odpowiedzą lub pytania przekażą do nas, do szkoleniowców. My również chętnie pomożemy. Zatem jeszcze raz ślicznie Państwu dziękuję, życzę udanego dnia i do zobaczenia na następnym webinarze.